Szanowny Panie Przewodniczący, Państwo Ministrowie, organizatorzy szanowni, szanowni nauczyciele, a przede wszystkim droga młodzieży. No, jest mi bardzo miło, że po raz drugi z kolei finał Olimpiady Matematycznej Gimnazjalistów gości gościnny w murach Politechniki Warszawskiej. Nie wiem, czy to tak przypadkiem się złożyło, czy to tak pan przewodniczący zaplanował, że mój występ jest po występie pana Piotra Pawlaka, ale tak się składa, że mój sentymentalny kontakt z Olimpiadą Matematycznej Gimnazjalistów to też zaczęło się w roku 2011 i trwa do dzisiaj. I bardzo mnie cieszy fakt, że kolejne ekipy ministerialne taką wagę przywiązują do tej Olimpiady Matematycznej Gimnazjalistów, bo to jest taki pierwszy sprawdzian, taka prawdziwa kuźnia talentów, które potem się znakomicie rozwijają. Ja bym nie chciał wymieniać wszystkich tu obecnych byłych uczestników, laureatów, zwycięzców Olimpiady Matematycznej Gimnazjalistów, którzy są na tej sali i w dalszym ciągu świetnie działają, a teraz to już są nawet w komitetach organizacyjnych tej olimpiady. Ale proszę Państwa, bohaterami dzisiaj to jest przede wszystkim młodzież. Ja bym chciał wszystkim uczestnikom tego etapu centralnego bardzo, bardzo serdecznie pogratulować. Fakt, że jesteście tutaj, to już jest wasze wielkie zwycięstwo. Niezależnie od tego, kto będzie pierwszy, no bo ktoś musi być pierwszy, drugi, czy ktoś będzie ostatni, no bo niestety ktoś musi być ostatni, bo ostatni musi być. Natomiast samo uczestnictwo to jest wasz wielki, wielki sukces. I pamiętajcie, że wynik jest istotny, natomiast no to, że poprzez uczestnictwo w tej olimpiadzie dowiedzieliście się czegoś nowego, czegoś się nauczyli, spotkaliście ciekawych ludzi, to wśród organizatorów, wśród waszych koleżanek i kolegów, wierzcie mi, to po moim własnym doświadczeniu sprzed 30 paru lat, to będzie wam to procentować w waszej przyszłej karierze, jakakolwiek by ona nie była. Także serdeczne gratulacje, no i życzenia dalszego wspaniałego rozwoju.